Witaj, oto Twoje czytanie bezterminowe na następne 7 dni od momentu, kiedy oglądasz ten film i nieważne, kiedy do Ciebie trafił. Tutaj jest wiadomość dla zodiakalnego byka w Słońcu, Księżycu i Ascendencie. Najpierw sprawdzę, jaka energia Cię prowadzi, co będzie najważniejsze w tym czasie, a w drugiej części czytania zobaczę, co idzie w Twoją stronę, co może się wydarzyć. Zobaczę też, jakie są Twoje słowa mocy. Oho, i to jest Twoja energia, <laughs> bo cały czas próbowałam, widzieliście, tę kartę dać na dół, a ona się nie chce dać na dół, ona chce wyjść. I właśnie czuję, że taka jest energia byka. Za chwilkę zobaczę dokładnie, jaka to jest karta. Przypomnę tylko, że to jest czytanie kolektywne, bierz tylko to, co z Tobą rezonuje. Dobrze, co to za energia? Granat. Oczyszczenie i detoksykacja. Nadszedł czas, by uwolnić fizyczne i energetyczne toksyny z Twojego życia. Już czas zadbać o zdrowie fizyczne, psychiczne, emocjonalne poprzez oczyszczenie, poprzez odcięcie się od niezdrowych nawyków, nałogów, poprzez zmianę sposobu żywienia. I nie chodzi tutaj tylko o jedzenie, bo jedzenie owszem, ale to też czym żywisz swój umysł, co oglądasz, co czytasz, czego słuchasz, jakimi emocjami jest to nacechowane. I to może być, czego słuchasz o świecie, a czego słuchasz w danym temacie, który na przykład zaczął Cię przerażać, bo zaczęłaś słuchać jakiejś narracji w danym tonie. Tutaj wszystko to, co możesz nazwać, sklasyfikować jako coś toksycznego, jako energia, która sprawia, że nie czujesz się dobrze w jakiś sposób, wyraźnie to zobaczysz i poczujesz wielką potrzebę zmian. Na wielu poziomach, tak jak mówiłam, jeżeli chodzi o ciało, umysł, energię. Możesz na przykład też uczestniczyć w jakimś oczyszczającym wyjeździe, albo może myślisz o tym i zaplanujesz to na ten czas albo w najbliższej przyszłości. Jeśli czujesz, że na przykład takimi wakacjami z dietą warzywną pod okiem specjalistów sobie pomożesz, myślisz o tym, to to jest Twój znak, żeby to zrobić. To jest dla wszystkich znak, żeby wprowadzić zdrowe rutyny do swojego życia.
To coś, co myślałeś, a może zamienię kawę na yerba mate, albo a może będę codziennie pić rano ciepłą wodę z cytryną, bo to zdrowe. Cokolwiek tutaj Ci się pojawiało, to jest znak, że warto to wprowadzić i to jest bardzo dobry czas na to, żeby to zrobić. Czyli byk mocno dba o siebie, a dla upartych byków, które dalej będą się przepracowywać i zagłuszać sygnały od ciała czy ducha, to już wszechświat wymyśli przeszkodę, żeby zatrzymać i się oczyścić. Niestety tak czasem nas wszechświat wzywa, także lepiej warto dać sobie ten czas też na odpoczynek. Oczywiście mamy wszyscy różne zadania życia codziennego, ale najważniejsza jest ta równowaga i tak czuję, że też tego chce nauczyć się wszechświat. Teraz Twój numer anielski. Zobaczmy, co jeszcze tutaj chcą Ci przekazać aniołowie. 413. Synergia. No właśnie. Tutaj to oczyszczenie, ta detoksykacja jest dlatego, że byk będzie wchodził, wow, i usłyszałam nawet w nową erę, słuchajcie. Dla niektórych, no wielka planeta właśnie wyszła z byka, Uran jeszcze powróci. Jeśli oglądasz to w 25 roku, w 26, później już nie. W każdym razie, nieważne kiedy to oglądasz tak naprawdę, najważniejsze jest to, że kiedy to oglądasz, wszechświat szykuje Cię na nowy etap, nowy rozdział, nową erę, coś nowego, ważnego w Twoim życiu. Dlatego potrzebujesz przygotować ciało, umysł i energię. Stąd ta karta synergii. Także bardzo ważny czas, bardzo istotne jest, żeby dbać o siebie, swoją energię, bo stąd wszystko wypływa. Jeżeli będziesz próbować kontrolować to, co się dzieje w Twoim życiu z zewnątrz, no to zawsze jest porażka, bo to wszystko wypływa z wewnątrz. Także bardzo ważne jest, żeby opiekować się sobą i swoją energią i to chce Ci teraz pokazać wszechświat. Dobrze, za chwilkę w drugiej części czytania zobaczę, co może się wydarzyć, co idzie w Twoją stronę. Potem sprawdzę też Twoje słowa mocy. A jeśli ten film Ci się podoba, to proszę polub go, skomentuj, wyślij do kogoś, zasubskrybuj mój kanał. Będę Ci za to bardzo wdzięczna, dzięki temu mogę go rozwijać i wstawiać dla Was więcej filmów. A do tego, będąc moim subskrybentem, masz szansę wygrać darmowe czytanie prywatne ze mną. Więcej na ten temat znajdziesz w opisie. Warto śledzić kartę posty na moim kanale na YouTubie i moje social media. W opisie i na kanale znajdziesz też do mnie adres mailowy. Napisz wiadomość, jeśli chcesz zamówić czytanie prywatne, amulet ochronny albo specjalny amulet z osobistą intencją. Taki amulet jest ręcznie rzeźbiony przez szamana. Zapraszam.
Dobrze, to teraz poproszę o wskazówki dla byka. Co się może wydarzyć przez następne 7 dni? Okej. Tutaj jeszcze mi się przyczepia karta, zobaczcie. O, tak się odgina, a zatem ją biorę. Może jeszcze tu się zmieści, momencik. O, pewnie, dobra. Też czuję, że byk robi przestrzeń w swoim życiu na coś, dlatego tak się potrzebuje oczyścić. Może szykujesz się na bycie rodzicem, a może na jakiś zupełnie nowy projekt, który będzie wymagał od ciebie całej twojej energii. Może na jakąś podróż życia, tutaj dla każdego to będzie coś innego, ale albo na partnera w życiu, na przykład dla singli. Tutaj szykujesz się na coś ważnego, wielkiego, może jeszcze nie wszyscy czują i widzą, że to idzie, ale wszechświat wie i tobą kieruje, to nie jest dobre słowo. Pomaga ci iść najlepszą dla ciebie drogą. Dobrze. Lenistwo lub zwlekanie. No, możesz mieć wrażenie, że przez te 7 dni nic ci się nie chce. Jak jest zaplanowany urlop, to idealny czas na to. Ale pamiętaj, żeby nie zwlekać z ważnymi sprawami i nie zwlekać z tym oczyszczaniem, z tą detoksykacją, z tymi zdrowymi nawykami, bo może ci się nie chcieć po prostu zacząć, ale warto zacząć. Czas zmienić otoczenie. No naprawdę, wszechświat woła o urlop <laughs> dla byka. Pojedź gdzieś, zobacz coś nowego, a może czujesz, że chcesz w ogóle się przeprowadzić gdzieś indziej i podejmiesz taką decyzję na przykład, a może już się przeprowadzasz i może ci się nie chce pakować, też może tak być. Awans, podwyżka, powodzenie w pracy. Tutaj finansowo jest dobrze, wszechświat cię zabezpiecza, daje ci nawet dodatkowe środki, dla niektórych czuję, żebyś mógł, mogła skupić się na tym odpoczynku, na tym oczyszczaniu. Starsza kobieta, ok, zobaczymy, co jest dalej. Masz farta, szczęście ci dopisze. Może jakieś relacje z jakąś starszą od ciebie kobietą coś pomogą, przyniosą coś szczęśliwego.
Możesz też, jeżeli to jest awans, wejść na wyższe senior stanowisko, tak, na przykład. Ten fart może też się tyczyć czegoś innego, niekoniecznie czegoś ze starszą kobietą. Przeszkody do pokonania. Tutaj też mogą być jakieś przeszkody, w których masz dużo szczęścia i słyszę, że dla niektórych samo się załatwia, bo ty masz mieć czas na odpoczynek, byku, a nie na jakieś tam przeszkody. Ciekawe. Dokumenty do podpisania. Tutaj ważne sprawy, tak? Nie ma co zwlekać z podpisywaniem, tym się zajmij. Minimum zrób, tak? To co trzeba, a reszta energii na odpoczynek, na dostrajanie się. Drobne niepowodzenia. No, mogą się takowe pojawić, ale nawet jeśli mamy drobne niepowodzenia czy przeszkody, to jest czterolistna koniczyna, więc wszystko się dobrze rozwiąże. I mocno czuję wiadomość, nie zwlekaj z załatwieniem tych spraw, bo im później je załatwisz, tym więcej będzie tych drobnych niepowodzeń, więc zrób co trzeba zrobić i odpoczywaj. Najlepiej to przed urlopem, <laughs> jeśli zaczyna się jakoś w trakcie. Stabilność, równowaga. No właśnie, szykujesz się na bardziej stabilny, zrównoważony okres w swoim życiu, dlatego jest tak bardzo potrzebne to oczyszczenie. Namiętność, gorące emocje, pożądanie. No na tym urlopie można kogoś poznać co najmniej do romansu, jak nie lepiej. To może być ktoś starszy od ciebie, nieważne czy kobieta, czy mężczyzna. Ktoś starszy. Też tutaj, jeśli ostatnio w twoim związku było leniwie, jeśli chodzi o takie tematy namiętności, to coś tutaj się obudzi, zwłaszcza jeśli będziecie mieć trochę wolnego czasu dla siebie. Ktoś jest o ciebie zazdrosny. No, może być tutaj sytuacja trójkąta miłosnego, że dwie osoby są tobą zainteresowane, ktoś tu jest zazdrosny, ktoś tu coś wysyła. No ale to może być też inna osoba. Co jest dalej? Odcięcie od kogoś lub czegoś, poluzowanie więzi. To też może być na przykład w przyjaźni ktoś, kto gra przyjaciela, przyjaciółkę, a tak naprawdę w sercu ma zazdrość. Możesz to wyczuć i poczuć chęć poluzowania takiej więzi. Kłótnia lub rozstanie. No tutaj też ktoś swoją zazdrością, zaborczością może spowodować kłótnię, która może zakończyć się rozstaniem, ale może też zakończyć się stabilnością i równowagą. No to już w zależności od tego, czy ta osoba, i to może być miłość, to może być przyjaźń, współpraca, tak, różne relacje, czy ta osoba, czy ta relacja mają być z tobą na tym nowym etapie. Jeśli tak, to te kłótnie, nieporozumienia mają doprowadzić do oczyszczenia, detoksykacji i do stabilności i równowagi. Jeśli nie, to mają doprowadzić do odcięcia, do rozstania. Oczywiście nie wszystko naraz przez 7 dni, chociaż może być intensywnie pod tym względem relacji, jeśli jeszcze są jakieś do wyczyszczenia z twojego pola.
No, tutaj może się dużo dziać. Strzeż się fałszywej przyjaźni w miejscu pracy. No właśnie, tutaj uwaga na to, oto też mogą być kłótnie i rozstania, jakoś tak czuję. I też czuję, żeby jeśli na horyzoncie masz współpracę z kimś, kto jest przyjacielem albo znajomym, uwaga, lepiej to sprawdzić, bo w niektórych przypadkach może to nie być dobry pomysł. Nie mówię, że u wszystkich, to jest czytanie kolektywne, ale warto wyczuć zamiary osób, nie wskakiwać szybciutko w jakieś propozycje. Lepiej to przemyśleć. To jest czas na spowolnienie, na przemyślenia, na oczyszczanie. Dobrze, to teraz jeszcze Twoje słowa mocy, potężne afirmacje i wskazówki od Wszechświata. Zobaczmy, jak tutaj Wszechświat wspiera byka. Oho, dobra. No trzy, no są trzy, no nie ma co dyskutować z tym, że są trzy afirmacje. Mocne wsparcie masz. Mam spokojny umysł i skupiam się na celu. No właśnie, to a propos tych spraw, które trzeba załatwić i o nich zapomnieć. Moje anioły widzą moje ukryte talenty i pomagają mi je rozwijać. Tutaj wiele osób też poczuje wołanie do czegoś nowego, do jakiegoś nowego przedsięwzięcia, do rozwijania swojego talentu. I nie ma co tego zagłuszać. To jest wołanie Twojej duszy, Twojego serca. Staję się coraz bardziej świadoma pragnień mojego serca. No właśnie to powiedziałam, że to są wołania Twojej duszy, Twojego serca. Rozwijanie czegoś nowego, ukrytego talentu, pasji jakiejś, tak, z tą kartą namiętności. Więc tutaj też coś ważnego w Tobie się pojawia w środku. Dla każdego to będzie bardzo, bardzo osobiste. Kochani, czuję, że idzie do Was wiadomość od Waszych aniołów przewodników. Jeśli Ty też to czujesz, to zapraszam Cię na moje czytanie bezterminowe Wybierz kartę. Co jest teraz dla Ciebie ważne? Przekaz od aniołów światła. Żeby przejść do czytania, kliknij w miniaturkę, która pojawia się na ekranie. Dziękuję za Twoją obecność i wysyłam dużo światła, miłości i wszystkiego, co dobre.